Witam, panie i panowie. Widzicie już nickname gracza Robinson, który od razu rozpoczyna z creepowaniem za pomocą drzewca wojny. Ten undead, którego tutaj widzicie, to 120, czyli jeden z najlepszych undeadów na świecie. Robinson prezentuje również wysoki poziom jako gracz. To nie jest tak, że tylko Lemes gra przeciwko tym najlepszym graczom na świecie. Mamy też i również Robinsona, bardzo dobrego elfa, który jest, no, czasem w stanie zmeczować się na Warcraft 3 Champions przeciwko takim graczom właśnie jak 120, czyli drugi albo zależy. No, często jest uważany za pierwszego undeada na świecie, ale według mnie oni tam wymieniają się cały czas pierwsze miejsce z drugim, z Happy. Są momenty, że lepszy jest 120, są momenty, że lepszy jest Happy. Dobra. Happy, przepraszam, Happy. 120, creepowanie mida, jak widzimy, zbiera tylko przedmiot i od razu biegnie w stronę bazy elfa. Robinson szpony. Drugi poziom już na KTG. Bardzo dobrze, bardzo fajnie. Kolejna archerka w produkcji. Undedzik robi sobie już te dwa. Sporo guli wyprodukowanych. 5 i szósty w produkcji. Co się dzieje w bazie u Robinsona? O, Robin! Jaki mikro Robinson! Widzicie? Patrzcie, za każdym razem, kiedy wam pokazuję te gierki topowych polskich graczy z topowymi graczami na świecie przeciwko, to zawsze w early game są jakieś takie zagrywki mikro. Dobijanie. Och, Robin tutaj agresywnie będzie polował na akolitów, co jest bardzo dobrym ruchem, bo 120 zgridował i nie ma Nerubian Towera spowalniającego. Więc zobaczymy, czy Robinsonowi tak, będzie wyciągnięty, sforsowane TP na dekaczu. Tak jest. Bardzo ładnie. Skancelowana nekropolia. Świetnie, świetnie. To tutaj Robinson jeszcze poluje na Ghoula. Nie wiem, czy uda się go zabić. Coś zablokował się DK. Czy uda się zabić tego Ghoula? Według mnie będzie coil na czas, tak? I jest na czas coil. Dobrze. Dobrze, dobrze. Wracając to, do czego mówiłem. Jak widzicie te gierki, które wam zawsze pokazuję, early game zawsze są jakieś takie super duże playsy, jeżeli chodzi o mikro. Zawsze. Zobaczymy, czy teraz. O, patrzcie, widzieliście, Robinson chciał ominąć coila za pomocą stawiania studni, dzięki czemu ratuje sobie Wispa. Zobaczymy, co tutaj Robin ugra. Są archerki. Trzeba uważać, bo zaraz DK też będzie miał drugi poziom. Są Wispy, które detonują szkielety. Bardzo ładnie, bo Robin tam poluje na tego gula. Musi się teraz powolutku zacząć zastanawiać, co dalej. Polowanie. O! 120 zmienia plan i o, Robin, archerka zginie. Body blokują druga archerka. Nie, bo Robinson body blokuje drugą archerką też. Gula. Archerka zbodyblokowała archerkę, ale później naprawiła swój błąd i zaczęła bodyblokować gula. Czy uda się jej uciec? Nie jestem pewien. Kolejna archerka. O, jednak nie.
A, jednak nie. Dobra, 120, wiedząc o tym, że jego main został skancelowany T2, musiał to zrobić, zdecydował się zmienić strategię i teraz gra XP. Robinson też gra XP. Bardzo ciekawe, co oni tutaj kombinują obaj. Szykuje nam się jakaś makrogierka. Robinson nie boi się, jak widzicie, walczyć ze 120. Nawet w makrograch to nie jest tak, że on próbuje stale rushować, jakimś cheesem wygrać. No, Dekacz ma w miarę dobre itemy. Jak na Dekacza? Wiadomo, inteligencja byłaby i tak lepsza, bo później można po prostu te itemy przerzucić na Lisza. I większe value z tego wyciągniemy. Creepowanie tutaj kampu. Zaraz będzie trzeci level, jak to zostanie skreepowane. Taki przedmiot zaraz wypadnie. Robinson. Okej, rękawice. Oho, jest creepjack od Orka, od Undeada, od 120. Nie uda się zabić pewnie tego gula, dostanie coila. 120 nie ma dusta. 120 nie ma dusta i dzięki temu te archerki przeżyły. Jedna archerka mikrowana. Okej, udało się uratować. Robin dobrze poluje na kolejnego gula. Patrzcie, widzicie? Zdeniowany gul. To jest to, o czym mówię. To jest to, o czym mówię. Na tym najwyższym poziomie takie rzeczy, no jak gracz ma okazję... O, o! Och, myślałem, że może Robinson będzie próbował zrobić last hita. Trzeci poziom chyba teraz będzie na Dekaczu. Tak jest. Tak jest. Drugi bohater DH. Demon Hunter.
A player's forces are under attack.
Jest expa. Zbiera złoto. Trzema akolitami na razie. Robin tutaj Wispem chyba chce zdetonować za chwilkę te wszystkie. Co to? Ancient of Lore. Dobrze. Robin, a co ten Wisp? Nie zwróciłem uwagi, co ten Wisp dokładnie zrobił. Jest zrootowany teraz tutaj Ghoul. Jak zginie, będzie trzeci poziom. To chyba Robin tutaj jest gotowy na to otoczenie. Idą tak, jak widzicie, ognik, który wysadzi te prawdopodobnie szkielety i dzięki temu DH będzie uwolniony z otoczenia. Zaraz będzie kolejny root, drugi poziom roota Robinson zagrał, zaraz będzie rootowany kolejny ghoul i kolejny za chwilę będzie rootowany. Nie ma many Dekacz, bo mu DH spalił. I kolejny root, tak jest, i root. Jest kolejny root. Ładnie wychwycone gule.
A town is under a player's forces are under attack.
Świetnie. Zaraz Robinson też będzie sobie... O! 120 go próbował otoczyć chyba, nie wiem. Tak to wyglądało. No okej, nice. W końcu nekropolia upgrade'owana. Druga krypta stawiana. Czyli co, ma z górę? O, Robinson stracił archerkę na creepowaniu? Nie wiem, nie wiem dokładnie, co tu się wydarzyło. Spalona po raz kolejny mana na dekaczu. Znowu chłopak biega goły, pusty.
A player's forces are under attack.
Dobra. KTG Clarity wypił, T3 jest w produkcji, Wispy tutaj też produkowane, czyli Robinson prawdopodobnie Niedźwiedzie Driady będzie grał.
Town is under siege.
Tak to wygląda. Krypta, cmentarz, tutaj jeszcze 120 próbuje jakieś ogniki złapać pojedyncze, żeby opóźnić to wydobycie. Ale Robin, okej. O, czy go otoczy? Wispów używa, żeby otoczyć XD. Otoczy? Nie, nie otoczy. Otoczy? Da, otoczy czy nie, Robin? Otoczysz czy nie? Nie ma TP! On nie ma TP! Musisz go zabić! On nie ma TP, body blokowanie za pomocą archerki. Tak? Ginie. Tak, tam chyba jest przejście, mi się wydaje. O nie, zablokowany. Nice! Widzicie, panie i panowie? To jest to. Wispy. Chłop wyciągnął wispy, żeby otoczyć. To jest to. Takie place'y trzeba robić na tym poziomie, żeby w ogóle walczyć z takim zawodnikiem. Dobra, co teraz tutaj Robinson zrobi, jak to wykorzysta? 120 chce wykupić bohatera w tawernie i to robi. Driada to wszystko widziała, więc Robinson wie, co tutaj się szykuje.
A player's forces are under attack.
Kolejne dwie driady w produkcji. Czy Robin będzie robił mida, czy coś agresywnie zrobi? Przypominam, Robinson to jest ostatni mistrz Polski. Ostatni mistrz Polski. Więc widzimy, no, mistrz Polski też może prezentować nie najgorszy poziom. Okej, czy nie mówcie, że kolejny raz zabije DK. O mój Boże! <laughs> 120 KW. No ale widzicie, to jeszcze trzeba taką okazję wykorzystać. No i Robinson wykorzystuje każdą jedną, jaka mu się nadarzy. Jest wiele osób, które failują takie sytuacje i nie zdobywają killa, którego zdobyć powinni. Dobra, mamy Findy w produkcji, jest również rzeźnia, Lisz. Niedługo wyjdzie też na pole. Niedługo trzeci poziom będzie na tym DH-u, drugi poziom Anoberna jest naprawdę dobry. Świetny, okej. Tutaj już szykuje się do dobijania, patrzcie, widzicie? 120 no dobija moba, czeka, aż wyjdzie Lisz. I od razu zaraz tam sobie go dobije, dokładnie tak. Robin teraz przejmuje drugiego midowego kampa.
A player's forces are under attack.
Jest pierwszy niedźwiedź, kolejne dwa w produkcji. Nie, niedźwiedź i Upgrade. Lisz będzie miał pół levela, dokładnie tak, no ponad pół levela, prawie drugi. Jaki item tutaj wypadł Robinsonowi? Okej, potka regeneracji many, bardzo dobry, znaczy bardzo dobry item. Tutaj nie ma bohatera, który aż takie wielkie value z tego wyciągał, więc tak naprawdę mikstura niewrażliwości, mikstura leczenia byłyby dużo lepszym wyborem. Znaczy dropem, bo tutaj wybrać sobie itemu niestety nie można.
A player's forces are under attack.
120 laboratorium creepuje. Jak widzimy, też próbuje na bieżąco robić co może od razu jak wyjdzie jego bohater. Robinson się szykuje na Red Campa. Już kastuje sobie trenty.
O, świetnie, świetnie. Świetnie, świetnie. Jaki zaraz tutaj otrzyma item 120? Co dostaniesz, kolego? I dostałeś co? Uuu, buty Quel'Thalas plus 6 do zwinności. Niekoniecznie najlepszy przedmiot. Może później, jeżeli zostanie zagrana Dark Rangerka, to jej ten item się przyda. Robinson dalej tutaj sobie creepuje. Tego czerwonego kampa dosyć długo się robi. Jaki item? Pipe! Uhuhu. Będzie palona fajka. Będzie palone. Pipe jest chyba spoko, bo po prostu macie regenerację many na niedźwiedziach zwiększoną, więc prawie cały czas macie dostępnego heala. Więc to jest spoko. Ale nie wiem, czy Unholy Aura albo Movement Speed Aura i tak by nie była lepsza w tym przypadku. Pipe jest spoko, ale to nie jest chyba aż tak must be item, kiedy gramy przeciwko Undeadowi jako elf. Trzeci poziom Lisza, trzeci poziom Dekacza, creepowane żółwie. Już tu też Orb został przerzucony na Lisza. Od razu damage tutaj Undeada się zwiększa. Jest mikstura leczenia. Większa mikstura leczenia. Robinson creepuje sobie czwarty poziom już na DH-u. Nieźle. 4,5 levela na KTG. Jaki tam item wypadł? Tutaj chyba wypadł pas siły olbrzyma, tak jest. Kolejne niedźwiedzie. Okej, czy Robinson będzie chciał robić jakieś hipogryfy? On raczej, znaczy hipogryfy, no on wie, że nie ma granych chyba gargulców, już normalnie gargulce by były, więc prawdopodobnie budynek jest robiony po to, żeby sobie po prostu postawić, znaczy postawić, wyprodukować smoczki. Kolejna expa brana przez 120, zabrany tutaj midowy camp Robinsona, różdżka kradzieży many zdobyta, mamy potyczkę w końcu, od razu mana burn użyty na Lisza, minus 100 many. Czy Robinson sobie zaraz zacznie healować tutaj DH-a, ale fokus na niedźwiedzia od razu, okazja wykorzystana elegancko. Robinson chyba troszeczkę nie jest przekonany, czy się tu będzie bił na 100%, zaraz zobaczymy. DK 0 many, fokus na KTG, ładnie uratowany za pomocą kosturu ocalenia. Bardzo dobra nowa skastowana w te archerki, wszystkie zaraz będą tutaj wyrżnięte, dosłownie zdziesiątkowane. Bardzo ładnie, widzicie, to jest właśnie to. Możecie sobie robić przewagę na takiego gracza, no tak mówię, no top 1, top 2 Undeada na świecie. A on i tak czy siak pokaże wam, że to jeszcze nie jest koniec gry. Że on potrafi skomplikować, że potrafi zaskoczyć. Nie jest to naprawdę proste. No prawda, jak nieraz sam ja grałem na tych graczy na tym poziomie, to do samego końca. Ty do samego końca nie jesteś pewien, czy wygrasz. To już jest w ogóle, to jest co innego. Do samego końca musi być tryhard. Tutaj nie ma miejsca na to, żeby dać okazję strollować gierkę.
Żeby dać okazję przeciwnikowi no, skombekować, bo możesz sobie zrobić dużą przewagę, oni to wykorzystają w sekundę. Naprawdę, ja sam pamiętam, jak grałem, Jezus Maria, ile gier na Happy'ego miałem, które naprawdę robiłem sobie świetne early game, a później nagle mid game, raz, dwa, trzy, pyk. Nie dość, że tracę całą przewagę, to okazuje się, że przegrywam grę nagle. Więc 120 to jest ta sama półka zawodnika. Najwyższa. Jednak hipogryfy mamy tak na marginesie. Użyty roar. Ok, Robinson tutaj wysadza dwa ziguraty, co mu bardzo pomoże tutaj z pushem. Robi TP 120, ale Robinson robi TP też. Ucieczka. Spalona od razu uratowany niedźwiedź. Bardzo ładnie. Ok, zniszczona nekropolia, zniszczone dwa ziguraty. Tak jak widzimy, Undead ma supply blocka w tym momencie, więc wydaje mi się, że naprawdę to był dobry push. To był dobry push.
A player's forces are under attack.
Trzecia expa. Znaczy trzecia, druga expa, trzecia z mainem. Więc 120 ma teraz kosmiczne wydobycie. Tego złota cały czas będzie miał bardzo dużo, ale Robinson chyba też sobie chce postawić trzecią bazę. Hipogryfy są na to, żeby przecież walczyć z destroyerami. Jak ja mogłem o tym zapomnieć? Oho, jest sieć. Plus 16 do ataku dla hipogryfa, kiedy zostanie użyty ryk niedźwiedzia. Nieźle. Nieźle. Cały czas brakuje trochę tutaj doświadczenia DH do piątego poziomu.
A player's forces are under attack.
Znaczy trochę, no cały level. Cały level. Dekacz skautuje, co to dokładnie się dzieje. Kolejne driady. Czyli Robinson uważa, że już ma wystarczającą ilość niedźwiedzi. Niedźwiedzi mamy 4, 3, 4, przepraszam, 4, tak powiedziałem, dokładnie tak. Tutaj kolejny atak, kolejny atak od Robinsona. Hipogryfy złapane w sieć. Bardzo dobrze. Patrzcie, jak już hipogryfy dolecą do tych niszczycieli, to zadają naprawdę bardzo fajne obrażenia. Niedźwiedzie łączą się tutaj z Fiendami. Pierwszy coin na Fienda bardzo ładnie ratuje. Nowa, żeby spowolnić niedźwiedzie. Z tyłu Fiendę bardzo ładnie uratowany za pomocą zakopania, ale nie, jeden Fiend jednak umiera. Zestafowana tutaj jednostka za pomocą kosturu ocalenia. Bardzo ładnie. 120 fokusuje te wszystkie hipogryfy. Patrzcie, jak ładnie je kajtuje do tyłu i je fokusuje. Robin, no, czy tutaj to jest dobry, dobry punkt, żeby bić się z Undeadem? Tak, my, Undead najlepsza rasa, jeżeli chodzi o kajtowanie wojsk przeciwnika. O, złapany, zrootowany tutaj jest Dekacz. On ma invula jednakże. Tego invula będzie może można striggerować. Tak jest, striggerowany zaraz zostanie invul. Niedźwiedź z pełną maną, uratowany po raz kolejny za pomocą kosturu. Mamy kolejne hipogryfy, które tutaj próbują się połączyć z niszczycielami. Robinson próbuje sfokusować Dekacza, ale jest kolejny root, jest fokus na DK. DK czwarty pomoże Kaplica, bardzo ładnie. Od razu tutaj bohaterzy Robinsona dostali dużego boosta, jeżeli chodzi o doświadczenie. Kolejne, patrzcie, jak tutaj ładnie mikrowane te wszystkie findy. Szkoda, że nie mamy tutaj Dusta. Dwa findy, kolejny fiend, patrzcie, uratowany za pomocą, jest odkrycie z laboratorium od Robinsona, prawdopodobnie Wisp jest na laboratorium, odkrył tutaj wszystko, palona mana na Liszu, Lisz zero many, Robinson bardzo głęboko dajwuje, jak to się skończy, zaraz zobaczymy, czy nie jest za głęboko, zobaczymy, czy Lisz sobie kupi zaraz, mikstura jest, mikstura leczenia użyta, jeszcze może można kupić miksturę many, 120 ma bardzo dużo golda, ale ma 3, tak powiedzieliśmy, ma 3 kopalnie złota, więc wydobywa sporo, ale no, musi teraz tutaj bardzo dużo Więc nie jest skupiony na produkcji, zaraz zacznie to wszystko produkować. Robinson też zresztą ma bardzo dużo złota, ponad 1000, ale 80 popa, Undead 72. Jak widzimy teraz to złoto wszystko jest wydawane na bieżąco. Bardzo fajna walka. Robinson robi trzecią bazę, chyba już nie wierzy w to, że ta gra się skończy za szybko. Leczone jednostki od groma driad, do tego hipogryfy, niedźwiedzie, bardzo fajna kompozycja. Niedługo tutaj KTG piąty poziom będzie miał, DH 4,5 levela. Myślę, że tutaj ważniejszy jest ten DH z piątym levelem niż KTG, ale Rucik zawsze jakieś tam value może wyciągnąć. Taki wiecie, z zaskoczenia użyty Rucik, kiedy akurat nie mamy dispela na Destroyerach, może naprawdę zdziałać cuda i wykonać dobrą robotę. Nie ma nawet tutaj Aha, dobił sobie. Dlaczego to zrobił? Bo chce zrobić... Aha, dobra. Czyli stwierdził, że potrzebuje... Okej, zrobił to dlatego, bo prawdopodobnie chce zrobić więcej Banshee oraz chce zrobić statuę, która będzie leczyła albo...
Player's forces are under attack.
Tak, dobra, 120 dobił sobie specjalnie, bo jedna statua już nie ma w ogóle many, więc jest mu potrzebna druga, która będzie regenerowała albo życie, albo manę. Tutaj rezygnacja z obrony tej ekspansji, piąty poziom na KTG, wszyscy akolici kaput do piachu, ale dla nich to chyba nie ma znaczenia, czy w piachu, czy nie w piachu. I tak chłopaki nic nie czują. A jeszcze jak pójdą do piachu, to w końcu powiedzą emerytura. W końcu spokój, nie trzeba pracować na tego Dreadlorda złodzieja.
A player's forces are under attack.
Lepsze to chyba pójść do piachu, niż kurde później jako cień się odrodzić i jeszcze na tego Dreadlorda złodzieja pracować po śmierci. Przerąbane. Patrzcie, Robinson też sobie dobija jednostki XD.
Town is under siege.
<laughs> Czyli jeden i drugi, jeden i drugi. Okej, chimery. Tutaj stawiane budynki do produkcji chimer. Kilka hipogryfów. Piąty poziom Lisza. Prawie piąty poziom Dekacza. No, panowie, czy będzie gra, gdzie Coil Nova Game is over? Zobaczymy. To się udało coś zasnajpić? Chyba nie. Chyba niekoniecznie. Cały czas. Tutaj nie ma z tego Nerubian Towera. Jest teraz fokus na Nekropolię. Już 120 szykuje się powolutku do obrony. Mamy nawet smoczka jednego. Są skastowane tutaj trenty, które rzucą się prawdopodobnie na akolitów za chwilkę. Albo po prostu zaczną bić expa. Użyty roar. Już teraz widzimy od razu Destroyer. Patrzcie, full many od razu Destroyer. Od razu full many Destroyer. Nieźle.
Banshee zaraz tutaj też będą przerzucały Curse'a, rzucają Anti-Magic Shielda dla tych wszystkich jednostek, dajwują tutaj hipogryfy, są łapane za pomocą sieci. Dekacz musi uważać, zaraz będzie piąty poziom, jest ładnie uratowany ten niedźwiedź w ostatniej chwili, dosłownie tam kilka punktów życia miał. Dekacz ma kamień życia, więc spokojnie sobie poradzi bez najmniejszego problemu. On tutaj nie ma możliwości, by zginął, pięknie fokusowane te wszystkie niedźwiedzie. Patrzcie, jak tutaj Robinson, no kolejny niedźwiedź bardzo ładnie uratowany za pomocą kosturu, ale wydaje mi się, że te trade'y nie są tutaj takie dobre, jakby Robinson tego sobie życzył, szczerze mówiąc. Dobry mana Berna teraz na Liszu, teraz mniej many, ładnie mikrowany tej Fiendy. Czy ten Fiend na dole zostanie zmikrowany? Nie, niestety nie. Banshee też mikrowany do tyłu, patrzcie jakie mikro. Oj, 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 te Fairy Dragony pięknie teraz zadały obrażenia, kiedy Banshee próbowały sobie skastować Curse'a. Trzeba uważać na Dekacza, ale na szczęście ma TP, więc w razie czego można uciec. TP, kurde, chłopak miał 9 punktów HP, zrobił TP na bohaterze na piątym poziomie, mając 9 punktów życia, więc nieźle. Ale 120 może się czuje tutaj zmuszony do obrony tej expy, bo wie, że to jego jedyna ekspansja. Zaraz w wojnie przestanie być zbierane złoto, po prostu, no, złoto się skończy. Leczony teraz też bohater za pomocą heala od niedźwiedzi. 68 popa versus 83, Robinson dużo więcej. Dwie, trzy kopalnie złota, licząc tą główną. Tutaj tak naprawdę 120 ma dwie kopalnie złota, ale zbiera tylko surowce z jednej, nie ma akolitów. Produkowane też chimery. Tutaj przebity limit 88, jeszcze dodatkowo dwa niedźwiedzie. Ja nie mogę. Chyba Robin się szykuje. Robi chyba combo QE, które ma znokautować przeciwnika. QE i strzałka w dół, z czego pamiętam, takie combo. Więc jeżeli ktoś z was chce wygrać na Undeada Elfem, no to to nie jest jakieś ciężkie. Musicie zrobić wszystkich jednostek po trochu. Trochę driad, trochę niedźwiedzi, trochę Fairy Dragonków, trochę chimer, no i jeszcze super place zrobić w early game'ie. I wam się uda, więc w razie czego kopiujcie to, co robi Robinson tutaj. Ok, jest potyczka, przemieniony Fairy Dragon, ładnie tutaj Fairy Dragonki palą manę wszystkim jednostkom, które używają jakiejkolwiek spelli. Dobrze, Dekacz musi uważać. Robinson bardzo ładnie może tankować tutaj za pomocą DH. Przejmowane niedźwiedzie, dwa niedźwiedzie przejęte przez 120. Tak jest, okej. Bardzo ładnie, Banshee teraz robią tutaj niezłą robotę. Robinson sam sobie musi zabić niedźwiedzie, pewnie serce go przy tym boli. Nice, nice, nice. O, jest użyty Invul, nie ma niestety many na Coila 120, żeby ratować zaraz tego Lisza. Tutaj problem polega na tym, że DH cały czas pali manę i po prostu kiedy koleżka wbije piąty poziom, to mana burn na trzecim poziomie jest naprawdę bardzo problematyczny, jeżeli chodzi o kontrę. Patrzcie, jak 120 teraz to robi i miał mniej popa. 67 popa versus 66. Kiedy będzie tutaj jakiś szósty poziom na jakimś bohaterze, ale nie chyba tak czy siak. Nie, jest TP, jest TP. DK prawie szósty poziom, to samo Lisz, jest Lisz szósty poziom i DK szósty poziom, ale problem jest taki, że tej ekspansji 120 nie jest w stanie ratować. Jeszcze ma jednakże trochę tutaj złota, ma jednostki, z którymi może pracować, ma przede wszystkim dwóch bohaterów na szóstym poziomie.
Oj, karamba.
Player's forces are under attack.
Ładnie zmikrowane te wszystkie findy, ale problem jest taki, że on nie ma many i nie ma statu. O nie, Licz złapany, użył jeszcze sobie tutaj Frost Armora, ale niestety nic to nie pomogło. Ja nie mogę. Ja nie mogę. No, Undead nie ma many. Undead nie ma many, jest statua, teraz trochę jej zajmie. Jest GG. Wielki Robinson wygrał. Nice. Panie i panowie, jeżeli wam się gierka podobała, to super. Jak widzicie, mamy cały czas dobrych polskich graczy. 120 pokonany przez Robinsona. I zobaczymy, co Polacy jeszcze będą w stanie nam zaprezentować.